Pozostajemy jeszcze w klimacie noworocznych zebrań. Tym razem mówimy o spotkaniu osób stowarzyszonych w sekcji emerytowanych nauczycieli, a także pracowników administracyjnych.
Spotykają się członkowie sekcji emerytowanych nauczycieli i pracowników administracyjnych. Ci, którzy są na emeryturze, oddali swoje życie w szkole, zostawili, więc my tworzymy sekcję, sekcję emerytów i nauczycieli. Więc z tej okazji raz do roku, z okazji Nowego Roku spotykamy się tutaj w Szkole Podstawowej numer trzy na sali konferencyjnej. Życzymy sobie zdrowia, szczęścia, pomyślności. Później pośpiewamy kolędy, bo to jest Nowy Rok. Omówimy swoje sprawy. Ja jako przewodnicząca sekcji emerytów i rencistów zdam sprawozdanie za, za ubiegły rok dwa tysiące dziewiętnasty, przekażę, przedstawię sprawy finansowe. Ponieważ nam zostało trochę pieniążków, więc zakupiliśmy z panią Jolą Cebulą, czyli od, naszą prezes oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego, suweniry. Mogę już zdradzić tajemnicę, bo jeszcze tamci nie wiedzą, że to są małe termosiki. My już podróżujemy, dużo jeździmy.
Takie spotkania to już tradycja. Obecne było czternastym. Nie zabrakło wspólnych rozmów, a także wspomnianych suwenirów w postaci termosów. Poza strawą materialną, czyli tortem i innymi słodkościami dostępnymi przy stole, był także czas na zaspokojenie potrzeb duchowych, czyli poezję i wiersz.
Spotkanie spełnia nasze oczekiwanie, bo weselej się czujemy i życzenia przyjmujemy. Burmistrz często występuje i plany rozwoju referuje. Szampan chętnie wypijamy i ciasteczka spożywamy. Humor wszystkim dopisuje, to i chorób się nie czuje. Mamy przy tym nadzieję, że obecny rok kłopotów nie posieje.
Nie zabrakło także życzeń za naszym pośrednictwem skierowanych do nauczycieli.
Wszystkim nauczycielom uczącym jeszcze pracującym składam serdeczne życzenia na nowy rok, zdrowia, szczęścia, radości, pomyślności i oby ten rok dwa tysiące dwudziesty był radosny, szczęśliwy i dobry dla nas wszystkich.